Rzuć wapno na druta.
Uszy.
I co, i tak po prostu? Uszy?
No uszy.
To.
Uszy, po prostu uszy. Tu nie można podpowiedzieć.
To jest tak proste i oczywiste.
To jest tak proste.
Podsłuchujesz? Że... Nie, nie, nie. Dobra.
No.
O, no zobacz, jakbyś chciał podsłuchać.
Coś.
Uszy to...
X, I,
Serio?
No szczęście.
Czymś jak z murzyńskiej chaty.
Da.
No niestety, zobaczcie. Kilka odcinków temu zgadywaliśmy młodzieżowe hasła. Drill, drip. Nie wiem, czy to nie jest to samo tej, bo nie chcę teraz, ale drip to na pewno, ale zrobił drip. Mikołaj je dla nas przygotował. Dzisiaj postanowiliśmy się zemścić.
Zrewanżować.
Zrewanżować, a nie zemścić?
No.
Nie, nie.
Nie.
Zaprosiliśmy dwóch młodych chłopaków, szczyli dokładnie, którzy usiądą na tych krzesłach i to my im zadamy hasła, które w naszych czasach, w latach 90., w latach późnych 80.
Szczyli.
były używane przez młodzież, czyli przez nas dokładnie, i zobaczymy, czy oni będą znali lepiej niż my słowa, które gdzieś wtedy były w potocznym użyciu.
Przez nas. Tak. O tyle będą mieli łatwiej, że te wszystkie nasze słowa można drogą dedukcji dojść, co znaczy.
No tak.
A nie tak jak teraz, że nie wiadomo, co znaczy.
Tak, k, k.
Dane słowo, no. Nie k. No.
No k, no k, co to znaczy k?
No.
No to takich nie ma. No, a może znajdziemy również jakieś takie, które faktycznie były trudne, były skrótami myślowymi. Zobaczymy. Zostańcie z nami, lecimy. Nie zapomnij oczywiście o łapce, subarykcji, komentarzu. Pora na Instagram.
Instagram, o, Instagram, no.
Pora na przedstawienie naszych dzisiejszych gości. Mela z Puszczy dokładnie. Mela, dla ciebie pierwsze hasło. Kocia karma.
Człowieku, jak ty mnie dobrze znasz.
Zapraszamy teraz już naprawdę. Adam, Avenix, Kędziora i Wiciu, Witold, Witkowski.
Witamy serdecznie.
Uważaj, żeby cię nie udrapnęła.
Okej.
Miło mi dzisiaj tutaj u was gościć na kanale Życie po 40.
Przed konkursem powiedz jakieś słówko, co uważasz, my go używaliśmy.
A widzisz, no.
Ryczka.
Okej, Dominik siedzi teraz na ryczce.
Tak.
Okej, czyli małe krzesełko, taki taborecik.
Tak, tak.
No.
Znamy Szneka z glancem.
A to takie, no, poznańskie, no.
Okej, to bardziej gwara poznańska, no ale okej.
Pyry z gzikiem.
No, też gwara, no faktycznie, ale no dobrze, no fakt, gdzieś ci w jakimś kościele dzwon.
Ta, o uszy, o ucho się obiło.
Obija ci się fajnie, dobrze dzisiaj wygoglował, tu widzę Avenix.
Nie wygooglowałem, to jest ten, wiedza własna.
Tak? <laughs> Okej, dobrze. Słuchajcie, zasady takie same jak ostatnio, czyli zadajemy pytanie jednemu z uczestników, jeżeli nie odpowie, rywal dostaje jeden punkt i ma szansę odpowiedzieć na jego pytanie. Jak odpowie, ma dwa punkty.
Ma 2 punkty.
Dokładnie.
Czyli ta osoba, która nie odpowie, ma 0 punktów, a ta, która odpowie, ma 1.
Dokładnie. Czyli jedno już wiemy, wynik na pewno będzie dwucyfrowy.
No.
<laughs> Piękna Mary z domu starców.
Piękna Mary znowu starców.
<laughs>
No.
Ale, a dobra, a i wy tego korzystaliście normalnie?
No
Tak!
I co, i przychodzisz do rozmiara i mówisz mu
ale Remo, pamiętaj...
Nie!
piękna Mary z domu starców?
No nie! Pytał mi się, jak tam było, nie?
Nie! No.
Poznałeś ją? Ja mówię, no tak, taka piękna Mary z domu starców.
Aha, okej.
No.
Remo, jesteś pewien, że wszyscy tego używali, a nie tylko wasza dwójka?
Nie.
No
Nie, no co ty
Wszyscy
dobra, no to
wiesz?
używali.
tak, to ja, dobra,
Nawet ksiądz taki jeden na
No.
to ja już tłumaczę.
plebanii, no. Pozdrawiamy.
Piękna Mary kojarzy mi się mniej więcej z takim samym powiedzeniem jak z tyłu liceum, z przodu muzeum.
Ta.
Tego się bałem, że będą nam odpowiadać swoimi tekstami tej i my nie skumamy.
Niby fajna dziewczyna, ale coś nie gra, może za stara, albo może mieć niektóre fajne argumenty, ale całokształt nie siedzi.
W jakimś kościele brzęczy, gdzieś tam coś, ale nie do końca. Ja bym chciał, żeby to było precyzyjne.
Okej.
Nie, to ja bym powiedział, że to jest taka rakieta 10 na 10, ale po prostu mieszka gdzieś daleko, że wiesz, albo nie w naszych kręgach się obnosi.
A, i nie może dotrzeć.
No bo wiesz, no bo w domu starców.
A.
Ja bym zrobił tak. Wiciu ma punkt, dlatego że Awen raczej uważam nie zgadł. To jest po prostu dziewczyna, której Pan Bóg poskąpił urody w ogóle od samego początku. Nie ma nic fajnego w niej, rozumiesz?
A czemu z domu starców?
A, no właśnie, a co to w ogóle?
No bo tak się mówiło, że po prostu nawet jak jest młoda, ale już wygląda tak źle, no to tak
No, tak się mówiło, no.
Okej.
jak z domu starców, nie?
A teraz na co się mówiło melon?
No Jezu. No na <clears throat> pewne przysposobienie kobiety.
A, czyli mówisz, że na piersi, tak, kobiety?
Przednie.
Zaczekaj, stop. To mówisz o melonach.
Znaczy, no.
No. A jeden melon?
A my mówimy melon.
Jeden melon.
No.
Jeden melon.
Ej, mam melona, idziemy gdzieś.
A, nie wiem, paczkę fajek.
No.
Dobra, więcej nie podpowiadaj, bo już mnie...
Dobra, więcej nie, dobra.
Ale nie, czekaj, czekaj.
Dobra, ja wiem, bo to już za mocno leci.
<laughs> No.
Za mocno na tą podpowiedź, a ja mam to już w głowie.
No. 1-1, Avenix szansę na...
No.
Dobra, melon to jest milion? Czy jest 1000? To będzie coś z sianem związane.
No to czy to?
Kasa, no.
Milion, tak.
Milion, melon, milion.
Melon to jest 1 000 000 złotych.
Tak, milion.
Mam melona, mam
Wiedziałem.
Stary milion.
bańkę. Dokładnie stary 1 000 000 złotych.
Czyli teraz ile?
Co?
Czyli teraz ile?
Avenix. Sztynks.
Wiem, to będzie gówno. Sztynks, śmierdzi, sztynks, gnój.
Nie, nie, nie.
Gnój, gówno.
Nie, ja przejmuję pytanie. To jest zła odpowiedź.
Gnój, gówno. Nie, no jak? No normalnie.
No bardzo blisko.
Zła odpowiedź.
Sztynks. Ale sztynks, ale śmierdzi, ale gówniano.
No, ale...
No, ale śmierdzi.
No, ale śmierdzi,
No.
No, to nie ani gówno,
no.
No.
tylko śmierdzi. No,
No.
Ale to się nie mówi, że ale sztynks, że właśnie git, że...
okej. Nie.
Nie, no sztynks.
Nie.
Sztynks jak z murzyńskiej chaty.
No.
No.
No niestety, zobaczcie.
Wrzuć wapno na druta.
No jak wapno?
Nie dawaj mu te... Nie, zaczekaj, dajmy mu, żeby coś zgadł.
Ale
No ale to...
Dobra.
No.
To jest najtrudniejsze ze wszystkich, ja nawet nie wiedziałem.
Nie, to jest proste.
zarzuć wapno na druta?
No, rzuć wapno na druta, no.
No. No.
No, a jak myślisz, no?
Nie wiem, wszystko co powiem może mnie tutaj postawić w złym świetle. Chcecie podpuścić nauczyciela, żeby nie robił lekcji i mówisz do zioma rzuć wapno na druta.
A, dobrze, dobrze.
No,
Ale to
Dobrze kombinuję.
kombinuję.
nie jest to?
No.
No ale nie, no niestety nie to.
No nie, no nie, no niestety nie to dokładnie.
Ale Avenix też nie będzie.
Avenix.
Dobra, rzuć wapno na druta. Na początku kojarzyło mi się trochę erotycznie, ale teraz jednak stwierdzam, że może to znaczyć coś innego. Takie olej sprawę, rzuć wapno na druta, zostaw to i idziemy dalej.
Nie no, rozmiar powiedz.
No nie, to jest poprosi rodzica do telefonu.
Rzuć wapno na druta?
Aha, że drut, że linia i że wapno, że stary człowiek.
No nie, że wapno to... Aha! Wapniacy to byli rodzice.
No.
No.
Tak.
A drut to telefon,
Telefon.
A,
Linia telefonu.
nie?
tele.
No. Lampa.
To proste, że wiem.
No.
Lampa. No, że jak komuś walniesz lampę na łeb.
<laughs>
Okej, lampę na łeb.
Walisz...
Dobrze. Już wiemy, że Wiciu ma jeden punkt i ma szansę na drugi.
No jak?
No.
Lampa?
No.
Ale ktoś lampa jest? Debil?
No debil,
Ale debil.
Tak?
no.
No debil.
A, 4, 2.
Lampę.
Lampę też.
Pytanie dla Wicia zadaje rozmiar.
To będziesz wiedział na pewno. Lożka.
A, no to dziewczyna ładna.
O,
Ale lożka.
No i lożka, kiedyś to lożka.
piękna dziewczyna, no.
A bo to jeszcze za 2.16 czasów tak jak
Tak.
A, ale lożka, ale locha.
ten się na... No.
Czyli długo przetrwało lożka.
Tak, że to na jakimś Ask FM czy coś było.
No, lożka przetrwało długo. No, zarąbiście.
Czekajcie.
Czyli kolejny punkt dla Wicia.
Czyli...
Mieć do kogoś romans.
O, proste. Że mam na przykład do ciebie romans, mam sprawę do ciebie, jakąś, chcę jakiś, wiesz, sprawę załatwić.
Kurde.
On wszystko wie, ty.
No wie, no bo on się może kurwa urodził wtedy.
A mówi, że jest młodszy.
No, nie wiem.
Ja mam 43 lata teraz.
No.
No, widać po nim, że on jest
Czyli punkt dla Avenixa. A, zaszpanować.
A, no to proste. Zaszpanować, że w sensie popisać się.
No okej, no, popisać się.
A to do dzisiaj mi się wydaje funkcjonuje.
No i bardzo się z tego cieszymy, że nasze słowa przetrwały do dzisiaj.
A. No właśnie, no.
I też dla was lekcja, że to są słowa, które mają już z pół wieku, nie?
No.
To nie jest tak, żebyście wy sobie nie podporządkowali słowa zaszpanować do waszego języka, prawda?
130 lat. Plus.
Bo to są nasze słowa.
Czyli przetrwały niektóre słowa.
Przetrwały. No. Szpaner to wcale nie było takie pozytywne znaczenie. To było takie wykpienie tego, taki ale szpaner, nie?
No. Taki cwaniaczek.
No.
Taki wiesz.
Gotowy?
No to KPW.
No. Proste. KPW, czyli że dogadani. Nie, że KPW, kurwa.
Tak jak mój
No.
Nie, że jak się z kimś dogadałeś na coś, to
MP.
Nie.
mówisz mu KPW.
Nie, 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 nie. Ja wiem.
KPW, że jakby będziesz pamiętał, obiecujesz takie, że jesteśmy dogadani.
Nie. Nie, nie, nie. Ja wiem, ja
No tak.
Wszystko, kurwa, powiedz wszystko.
wiem.
Szansa dla Wicia.
Dobra, ja wiem, bo moja matka tak mówi i
Czy?
No.
ona tego używa bardzo dużo, że wiesz, o co chodzi.
No.
KPW.
Piękne. Uszy.
I co, i tak po prostu? Uszy?
No uszy, uszy, po prostu uszy.
To.
Tu nie można podpowiedzieć.
To jest tak proste i oczywiste.
To jest tak proste.
Podsłuchujesz? Że... Nie, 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 dobra.
No.
O, no zobacz, jakbyś chciał podsłuchać.
Coś...
Wielkie, wielkie ucho. <laughs>
Nie wiem, tajemnica?
Tajemnica.
No, tajemnica, to też może być tajemnica.
No nie.
Nie, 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 nie. Przechodzi na Awena.
Amen już wie pewnie, no.
Nie wiem właśnie, uszy to, nie wiem, mi się... Uszy. To mi się kojarzy z czymś takim jakimś wystającym, że ktoś na przykład ma w jakimś miejscu, nie wiem. <laughs> Co się śmieje?
Rozmiar, powiedz, zaszczyc, weź tego honoru tutaj
To nie istnieje.
Dobra. Słuchajcie,
Nie istnieje.
zaszczycić nas.
jak ma siatka na zakupy takie uszy, nie?
No.
No to są te uszy właśnie.
No to powiedziałem to.
No to...
Żartuję ty, jasy.
A.
Uszy to cycki.
To są cycki.
Serio?
Ale ma uszy, się mówiło, ale ma uszy.
Kobiece piersi, no.
Teraz mówi...
<laughs> Pióra. A jednak jeszcze ich chwytamy na rozkminie, nie?
No. A jeszcze...
Włosy. Pióro to włosy.
No, pióra to włosy.
No, w sumie ta, długie włosy.
No.
Ale okej. Katana.
Katana?
Katana.
Mhm.
Nie. Czyli to na pewno nie oznacza tego, co normalnie oznacza słowo katana. No bo to jest...
No nie, a co normalnie oznacza?
A katana to nie jest ten taki miecz?
Samurajski?
No, to jest katana. Chyba.
O, założę sobie katanę?
No. Kurtka?
Kurwa.
Ale dałem.
Podpowiedziałeś mu grubo.
Te podpowiedzi to mnie wykończą po prostu, no tak.
Kurtka?
A ty...
No ta kurtka, no.
Tej powiedziałem to na głos?
Suka!
A, wiem, wóz policyjny, taki duży, no.
Kurde, no!
No ja też wiem.
A.
Ja już myślałem, że go mam.
Ale to jest ta lodówa
No.
No.
konkretnie, co nie?
Taka suka podjechała, zawsze się mówiło, że smuka smerfy, to też chyba dzisiaj jeszcze się używa, nie?
Mm.
Suka, czyli radiowóz policyjny i zawsze uważaj, suka jedzie, nie?
A to jest ponoć policyjna w ogóle taki slang policyjny.
A kiedyś...
Że policjanci tak
A to nawet nie wiem.
No.
używają, no.
A kiedyś mieliśmy gorzej, bo nas ciągle gonili.
Punkt dla Adama, wychodzi na prowadzenie i pytanie dla Wicia.
Dobra, Wiciu, szmal.
No pieniądze.
O, no szmal.
No szmal, szelest mówiliśmy jeszcze. Szelest myślę by było trudniejsze dla was, co?
No.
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 Albo to szelest, bo na przykład są te, nie? Dresy szelesty, takie ortalionowe.
No, szelest, szmal,
O.
No ja wiem.
dzingi, ale to
Dyngi, no.
Szekle, wiadomo, szekle, pesos.
bardziej gwara. No, to więc takie, tak to było.
To okej.
Dzięki.
Znowu remis, znowu remis, znowu remis. Wolty. Po prostu wolty.
No, wolty.
Wolty. To bym powiedział, że coś z alkoholem, że ma promile, wolty. Że ale jest ile woltów ma ta wódka na przykład.
No tak, no to
No ja też
Tak.
też.
chciałem powiedzieć.
Ale zobacz.
No to dobra, musimy wybrać. Relaksy to są buty, czy...
No nie no,
No nie, no powiedział.
Ale już chciałem... Już myślałem, że nie
no.
No.
zgadnie tego, jak mówił.
Znowu Adam wychodzi na prowadzenie.
No i pasuje.
Niesłychane. Punkcik dla Adama. No i szansa na odegranie dla Wicia.
Powiedz mi, Wiciu, co to Buda?
A szkoła, łe, nie.
O!
Ja już myślałem, że nie
No,
No ja za bardzo
zgadnie też.
no. Ale
Już mówię, dwa
myślę.
co, mówi się, idziemy do budy?
punkty se przygarnę. No ja kiedyś miałem w gimnazjum ostatni raz
No.
No.
powiedziałem.
Okej.
Albo w podstawówce.
Ale to zobaczcie, ile lat te słowa jednak przechodziły dalej, nie? Buda, nie? No.
Jak w podstawówce to gdzieś 30 lat temu, no to...
Ostatnie finałowe hasło, bo jest remis.
Tak.
Tutaj kto pierwszy, ten lepszy. Kto pierwszy podniesie rękę do góry, rozmiar zadaje pytanie, a ja udzielam, jak na lekcji,
Podniesie rękę.
No.
Odpowiedź.
tak zwany ten, nie nauczyciel, tylko jak się mówiło?
Dobra. Tak, nauczyciel.
Belfer, belfer!
Belfer, tak jest, belfer.
No. Mogę?
No, dawaj.
Na szagę.
Pierwszy miał.
Na szagę? Czyli tak po przekątnej, na skróty, na szagę idziemy.
A, dobrze. A Wiciu też wiedział?
No.
Ja też, no.
Wiciu wiedział, słuchajcie, co tu dużo mówić.
No.
Uczciwie?
<laughs>
Tak. Uczciwie? Uważam, że program zakończył się remisem. To jest moje zdanie, ale podsumowując w ogóle całość teraz, to wydaje mi się, że byli lepsi uczciwie niż my w ich hasłach, tych XD-kach, tych wszystkich MPC-tach, co tam jeszcze było.
Tak. Bo ja wiem.
Lelach, lolach.
Lelach, lolach. Ja uważam, zresztą kto nie widział naszego odcinka z młodzieżowymi hasłami, zapraszamy, które przygotował dla nas Mikołaj. Dla mnie zdaliście egzamin. I mówię to całkowicie szczerze.
No. Ale nasze słówka też były łatwiejsze, nie?
I dostanę jakiś dyplom? Chociaż
Co?
Zawsze pamiętajcie,
dyplom?
Tak, będzie medal.
Nie.
łatwiej zawsze zgadnąć hasło, które już ma kilkanaście lat, niż to, które wymyślono w tym roku, nie?
Nie, no to absolutnie bez dwóch zdań, nie?
No.
I tutaj dlatego mieliście łatwiejsze zadanie, ale faktycznie zaskoczyliście mnie tu waszą wiedzą.
Tak.
Zaskoczyło mnie przede wszystkim to, że niektóre hasła przechodzą pokoleniowo, nie? Bo na przykład...
Że zostały wśród nas.
Dokładnie, bo niektóre hasła, które tutaj mówiliśmy wam, mówiliście, że na przykład do budy jeszcze używaliście kilka lat temu w gimnazjum, prawda?
No.
A gimnazjum, przecież Avenix był rok temu w gimnazjum, nie? A więc całkiem niedawno.
No. Jeszcze pisaliśmy mu
Ósmy rok matury.
Ósmy rok matury.
usprawiedliwienia.
Dokładnie. No to co? To wszystko, tak?
Łapka w górę, subarykcja.
Super akcja.
Widzimy się na następnym odcinku.
Ciao amore, ciao amore.
Zdrówko.
Tej, ile mamy chyba czekać, aż ta wiara przyjdzie, Miki? Zrób coś, żeby to już...
Aha, bo to nagrywa tej, bo nie ma tego.
No.